Chciałem się pochwalić. Zaliczyłem semestr i to jest moje świadectwo. Z racji, że zaliczyłem semestr, mam wakacje i dzisiaj z okazji tych wakacji chciałbym was zabrać w jedno miejsce. Wydaje mi się, że jest ciekawy, bo jeszcze nigdy tam nie byłem, ale z tego co słyszałem jest bardzo ładnie, więc przejdziemy się tam, ale przed tym idę na trening. A jak coś, to jest plaster. Zaciąłem się przy goleniu. Dobra, chodźcie. Siema! Niech was nie zwiedzie to, że mam inną koszulkę z tego względu, że po prostu byłem na treningu. No i musiałem ją zmienić. Wiedząc, że będę używać całkiem dużo telefonu, nie podładowałem go, bo zapomniałem. I jadę właśnie na miejsce, które chcę wam pokazać z prawie rozładowanym telefonem, więc jestem bardzo ciekawy, jak chcę to zrobić. W autobusie można podładować telefon, tylko że problem jest taki, że mam iPhone'a i nie pasuje, nie? Tam zajebiście. Pojechałem w góry, pojechałem w górę tak naprawdę dwieście ileś tam metrów nad poziomem morza. Pojechałem na Namsan Tower. Jest to wieża radiowa, która została stworzona, wybudowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku po to, żeby nadawać, wiecie, stacje radiowe i telewizję i tego typu rzeczy. Ale wydaje mi się, że ona jest już nie, nieużywana i tak naprawdę teraz służy jako atrakcja. Ja pierdolę. Ale ładne. Nieźle się postarali. No nic, ogólnie wieża radiowa. No ale ładna. Tak sobie tutaj chodzę, patrzę na te wszystkie miejscówki i mam pewną rozkminę. Mam pewną rozkminę w stosunku do, do tego, jakby to wszystko wyglądało w Polsce. Wyobraźcie sobie, że mamy taką, taką przestrzeń właśnie w Polsce, że jest, wiecie, wieża i jakieś takie zajebiste widoczki i mogę się, mogę się na sto procent założyć, że w Polsce to by kosztowało, no nie wiem, na pewno by to było płatne, że idziesz na jakiś taki punkt widokowy i to jest płatne i na pewno by tak z tego hajs doili. A tutaj, co prawda są tutaj jakieś kawiarnie, jedzenie i restauracje, to prawda, ale same punkty widokowe i miejsca, gdzie możesz zobaczyć cały, cały Seul, są za darmo. Jestem w szoku. Mam nadzieję, że Już tak zostanie za darmo. <laughs> Do końca. Jeszcze jedna ciekawostka, jaką słyszałem na temat tego miejsca, to że nagrywano tutaj bardzo dużo dram. Problem jest taki, że ja za dużo dram nie oglądałem i nie oglądałem tych, które były tutaj nagrywane, więc niestety, ale nie jestem w stanie pokazać wam miejsc z koreańskich dram ani nic takiego. No po prostu nie wiem, wybaczcie. Następnym razem, jak będę gdzieś szedł, obiecuję, że odrobię pracę domową i obejrzę, co, co mam obejrzeć. Serio. Pamiętacie, jak wam mówiłem, że mam prawie rozładowany telefon? Jest on gdzieś na <laughs> ośmiu procentach, więc jeżeli ten odcinek jakimś cudem na przykład zakończy się w połowie, to chciałbym, żebyście wiedzieli, z jakiego powodu on się skończył w połowie. Dobra, teraz chyba jestem w tej głównej części. Tamten był chyba jakieś zaplecze. Aha, dobra. Teraz to ma sens, wiecie? Ja. Ale ładnie. Pana to. Jak coś, to was okłamałem. To jest jednak płatne. W sensie wejście na tą wieżę jest chyba płatne. Czyli, że to ja się popisałem sprytem. Za darmo. No albo po prostu nie chce mi się wchodzić na tą wieżę. No ale stamtąd pewnie byłby zajebisty widok. Dobra, sprawdzę, ile kosztują te bilety. Dobra, jednak serio, to jest jak w Polsce, popiło ich. Za wejście na tą wieżę trzeba zapłacić dwadzieścia tysięcy wonów, czyli coś około sześćdziesięciu pięciu złotych? Dobra, chuj, tak samo jak w Polsce. Zdzierają hajs tylko, nie ma opcji. Jeszcze przy okazji patrzę na to. Wow. Wow. Uratowałem swój telefon. Mam dwa procent i tutaj w convenience store sprzedają coś takiego. To jest y, emergency charger i jest tutaj, to jest jakby jednorazowy powerbank, że wkładasz i ładuje ci telefon. Więc jestem uratowany. Nie skłamię wam, jak powiem, że jestem mega leniuchem i sam z siebie bym tutaj nie przyszedł, ale dzięki temu, że nagrywam sobie vlogi i chciałbym wam coś ciekawego pokazać, to daje mi to możliwość chodzenia w takie miejsca jak to. To jest naprawdę coś pięknego. Ta miejscowa jest zajebista i przysięgam wam, że samemu bym tutaj nie przyszedł. Także dzięki wam mogę to zobaczyć. I mam nadzieję, że wy też się cieszycie, że dzięki mnie wy to możecie też zobaczyć. No jest coś pięknego. Siedzę sobie właśnie naprzeciwko tego pawilonu może? Tego?
I wow, to jest zajebiste miejsce. Najlepiej by było, jakby tutaj nie było w ogóle ludzi, to, to ja bym się na maksa jarał, ale niestety są ludzie. No i to jest kurwa minus. Mam nadzieję, że w miarę pokazałem wam tego miejsca. Jeżeli jest to dla was za mało, to pierdolę i sami sobie tutaj przyjedźcie. Możecie to, no sami sobie przyjedźcie. Ale tak na serio to mega się jaram tym, że mogłem tutaj przyjechać dzięki wam w sumie. I ogólnie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich miejscówek, to dajcie mi znać, co chcecie zobaczyć. Ja postaram się przygotować i powiedzieć wam jakieś ciekawostki na temat tego miejsca i pojadę tam. A jak nie chcecie, to trudno. To i tak gdzieś pojadę. <laughs> No. Jeżeli będziecie chcieli kiedykolwiek przyjechać tutaj, to nie przyjeżdżajcie, tylko powiedzcie mi, co mam wam pokazać, to wam pokażę, a wy se siedźcie w domu. A ja, ja tam pojadę. Dobra? Dobra. Elo. Jadę na chatę, już nic wam nie pokazuję. Nie ma tu już nic ciekawego. Tylko takie rzeczy. Dobra, to przecież nie jest ciekawe. O co wam chodzi?